Cześć, jak leci? Skoro tu jesteś, pewnie już słyszałeś o Synoshi i chcesz wiedzieć, czy naprawdę robi różnicę na co dzień. Używam go od kilku tygodni i opowiem Ci wprost, bez owijania w bawełnę, jakie mam doświadczenia. Szybkie ostrzeżenie. Kupuj tylko na oficjalnej stronie. Widziałem podróbki z kiepską baterią albo bez właściwych końcówek. Finalnie to tylko rozczarowanie. Żeby Cię nie fatygować, zostawiam link w opisie i w przypiętym komentarzu. Co to właściwie jest? Synoshi to przenośna elektryczna szczotka, która obraca się z dużą prędkością i usuwa brud od ręki. Tłuszcz kuchenny, kamień w łazience, pleśń w fugach, ślady na podłogach, a nawet przyklejony kurz na felgach. Idea jest prosta. Zamiast szorować samemu, przykładasz głowicę, pozwalasz silnikowi wykonać robotę i korzystasz z ciągłej rotacji, by iść do przodu bez zajeżdżania nadgarstka. Urządzenie jest bezprzewodowe, wodoodporne, ładowalne i mieści się w każdej szufladzie. W zestawie masz okrągłą końcówkę uniwersalną, miękką gąbkę i pad ścierny. Są też dodatkowe końcówki, na przykład stożkowa do bardzo wąskich zakamarków. Bateria wytrzymuje do 45 minut na jednym ładowaniu. U mnie na start poszedł piekarnik i palniki kuchenki. Schemat pracy zawsze ten sam. Delikatne mydło, przyłożenie głowicy, pozwalam jej spokojnie się obracać, spłukuję i wycieram. Stary tłuszcz, na który normalnie potrzebowałem około pół godziny, z padem ściernym i powolnymi przejściami zszedł w 5 minut. W łazience podobnie, ściemniałe fugi i kamień na bateriach, po 10 minutach było gotowe. Przy myciu auta użyłem go do felg, końcówka uniwersalna dobrze wchodzi między ramiona i krawędzie, więc wyglądały jak nowe. To nie magia. Zwilżasz powierzchnię, dajesz mydłu zadziałać minutę, dwie, dobierasz właściwą końcówkę i nie dociskasz. Im mniejszy nacisk, tym lepiej. Czyści, bo silnik pracuje swobodnie. 2, 3 porządne przejścia, potem spłukanie i końcowe wytarcie, żeby kamień nie zostawił śladów. Kupiłem go, bo chciałem mniej walki z tłuszczem i mniej czasu spędzać w pochyle nad fugami. Po kilku dniach widać różnicę. Synoshi nie posprząta za ciebie, ale bardzo pomaga i kończysz szybciej. Ciężką robotę robi silnik, co przekłada się na mniejsze zmęczenie. Teraz na oficjalnej stronie jest zniżka i 30 dni gwarancji zwrotu pieniędzy, więc jeśli jesteś ciekaw, to dobry moment, żeby spróbować. Link zostawiam w opisie i w przypiętym komentarzu, żebyś nie musiał szukać. Jeśli już testowałeś albo masz pytania, jak zastosować go w Twoim przypadku, napisz komentarz, z przyjemnością odpowiem. Do zobaczenia w następnym wideo.